Cześć wszystkim, z tej strony Raon, witam was w kolejnym odcinku Naruto Shippuden Ultimate Ninja Storm trzy. I dzisiaj już dwunasty odcinek, tym razem Ino. I tutaj powiem wam, w końcu, w końcu dojdziemy do tych już takich lepszych postaci. Następny odcinek to będzie już z Nagato, tu widzicie nawet jest Madara, kurczę, może być ciekawie, a także Tobi oraz Masked Man, chociaż to jest ta sama chyba postać. No Yugi, no Yugi, kurde, co ja mówię, Yugi, Yugi, <laughs> Yugo. Okej, ale dobra, zajmiemy się tutaj tą postacią. No na razie, jak widzicie, walczymy wszystkimi z Konohy. Sasuke jako support nam wyszedł chyba, co? O, jest trzeci ten, trzyogoniasty, Yagura. On był chyba też tym, nie? Mizukage, o ile pamiętam. Itachi, Naruto, ten, ten, Hinata. O, Killer Bee jest nawet. I kto jeszcze? O, Haku, może być, może być. Dobra, zobaczymy sobie. Dzisiaj gramy na tej planszy. To jest Grassy Waves Prairie, Prairie Night. Nie wiem, jak to się wymawia, ale to jest chyba, czekajcie. Co to jest, kurczę, za mapa? Nie wiem. Wydawało mi się, że to tam, gdzie stoczył... Nie, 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 to nie jest. Tam, gdzie pierwszy Hokage i Madara walczyli, ale to nie jest to na pewno. Nie wiem czemu, ale trzyogoniasty ten Jinchuriki, kurczę, najbardziej mi się podoba ta postać. Z Jinchuriki oczywiście. Okej, o, widzę, że Ino też może robić uwolnienie w każdej chwili. Uwaga! Chciał mnie chyba ultimate'em walnąć, ale nie udało się. Wow, nieźle, nieźle. W ogóle nie wiem, co ultimate Ino robi, ale... No na pewno te ataki nie wiem, czy są... Znaczy na pewno, no nie wiem, czy są silniejsze, czy nie, ale... Coś tam dodaje, kurczę. Nie, nie, wyłącz, wyłącz, wyłącz ultimate. Dobra, spoko. Czekajcie, wyłączę to. Ono ma jakieś takie, kurcze, trujące te kwiatki, wiecie. Możemy rzucać. Ale czekajcie, zaraz zrobimy sobie, spróbujemy ultimate'a z-, zrobić, bo ostatnio nie wyszedł nam z Chojim. A czy z Chojim? W poprzednim, w dziesiątym odcinku wyszedł, w jedenastym niestety nie, ale to z tego względu, że mówiłem, ciężko się robi ten ultimate Chojiego. Ło, uciekaj. Dobra, weźmy się troszeczkę zasłońmy. Próbuję.
Kurczę, zasłonił. Ale przynajmniej zobaczycie, jak Ultimate wygląda. No słabe. Naprawdę słabe. Jeśli chodzi o Ultimate właśnie tych postaci takich mniej ważnych w anime, no to są chyba na odpierdol zrobione. Po prostu jest, bo jest. Ale bardziej chyba się skupiali tutaj na postaciach właśnie typu Naruto, Madara, wiecie, takie kurcze naprawdę koksiarskie. Natomiast <laughs> no, no nie wiem co to było, kopnięcie, ty, takie kopnięcie to Killer Bee ma tam jako zwykły cios. O, ale przynajmniej wykończymy go. I zobaczymy jeszcze tutaj File Factor chyba. Tą sekretną scenkę. Ultimate Jutsu. Zajebiście, winner. Kwiatowe kopnięcie jakieś, nie wiem. Dobra, no tak źle się nie gra. Znaczy nawet, nawet się gra Ino, powiem wam, ale Ultimate jest zjebany. Nawet ranga S nam wyszła. Jakim sposobem, jakim cudem, nie mam pojęcia, na czym to kurczę już polega. Bo nieraz wydaje mi się, że walki są lepiej wykonane w moim... W, znaczy <laughs> lepiej właśnie w moim wykonaniu wyglądają, a mamy gorszą rangę niż nieraz właśnie na odwrót. Są gorsze, a mamy lepszą rangę. Nie wiem, o co tu chodzi. I tak, yy, z Naruto będziemy walczyć. Spoko. No, dalej, dalej, ładuj się. Gaara i Hinata jako supporci.
戦闘開始。
Okej, dobra, od razu tutaj walnę z supportów moich. Zrobimy sobie uwolnienie i wiecie co, lecimy. O, widzę, że Naruto też zrobił uwolnienie. Dawaj, dawaj, dawaj. Cholera, kurczę. Szybkie te postacie. Nawet Ino, powiem wam, też dorównuje tutaj szybkością, przynajmniej w grze, bo nie mówię, że tam naprawdę. Dobra, jakoś tam na razie idzie, nie powiem. Nie jest źle. Aj, kurde, nie mam tych w ogóle drewienek. No i ładnie mi... O kurczę, pękła tutaj ta szybka. Jeszcze jedno pęknięcie i będziemy mogli wywalić przeciwnika. Cholera, jak on to robi, kurczę? Takie skoki z góry. Uwaga.
Amaterasu, tak jest. Ale niestety chybiło. Kurde, Gaara mnie złapał. Patrzcie, z tej strony też pękło. Czy to jest ogólnie, jak z jednej strony pęknie, to nie wiem, cała runda wtedy jest taka, czy co? O kurde, ale obrywam, masakra, jeszcze przegram to. Kurde, co jest? Co jest z wami? O, pięknie, team atak się udał. Weźmy może tymi zatrutymi nutkami. Cholera, odbił chyba, nie? O kurde, szlak. Dobra, próbuję go w ultimate'a złapać. No nie, znowu go zasłonili. Jakbym go trafił ultimate'em, no to byłoby, byłoby pewnie po nim. Próbujemy jeszcze raz. Jest, udało się. Kurczę, zobaczcie, ledwo co, ale się udało. Ale wyrównana walka. Prawie tyle, chyba tyle samo mamy nawet życia w tej chwili. No teraz oczywiście my wygraliśmy. Ciężko, ciężko w Naruto się gra. Ale jesteśmy w finale, zajebiście. Zobaczcie, druga S K. Kurczę, jak to możliwe? I ki, kto będzie w finale w ogóle? Kto tam w ogóle został? Co za postacie były dwie? Aha, Killer Bee i ten ten. No, kto? Killer Bee. No dobra. No to jedziemy, jedziemy.
戦闘開始。
No, kurde. Dawaj, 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 dawaj. Okej, ładnie. Ładnie tutaj pocisnęliśmy. Robimy uwolnienie i, i jedziemy, jedziemy z nim. Shintenshin no Jutsu. O kurczę, jak ja to zrobiłem? Aha. To jest jako chwyt. Tylko że to trzeba blisko zrobić. Oj kurde, no. Dobra, nie będziemy się tutaj bawić. Na razie czekajcie, wyłączę uwolnienie. Niech się trochę tam podładuje mi. Wow, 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 nie, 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 nie. Kurde, złapał mnie w ultimate'a.
Kurczę, jak się tu plansze teraz jakoś rozpieprzają. W tym odcinku to będzie nawet, powiem wam, taka ma- masakryczny ten odcinek. Na dosyć mocnych przeciwników trafiłem. Złap go walk... O właśnie, jest, zajebiście, ale pięknie. Spróbuj go trafić. Pięknie, kurczę, nawet nie jest złe to. Znaczy, jeśli chodzi właśnie o dorwanie przeciwnika, bo sam ultimate jest do dupy. No ale swoje musi tam robić. Coś tam mu zabiera. I pięknie, wygraliśmy kolejny odcinek.
あとは好きにしろ。
Ino Yamanaka. A tym razem ranga B. Ale to się nie liczy, to się nie liczy. W następnym odcinku już będą te lepsze, takie fajniejsze postacie. Na pewno na nie też czekacie. A my zobaczmy, zobaczmy tutaj zwycięstwo, zwycięzcę turnieju. Okej, dobra, ja się z wami żegnam. Zapraszam na kolejny odcinek. Na razie, cześć!